Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga narodów bezradnych wobec huku morza i jego nawałnicy. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi. Albowiem moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wtedy ujrzą Syna Człowieczego, nadchodzącego w obłoku z mocą i wielką chwałą. A gdy się to dziać zacznie, nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych, żeby ten dzień nie spadł na was znienacka jak potrzask. Przyjdzie on bowiem na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić i stanąć przed Synem Człowieczym. Oto słowo Pańskie.
Który to już raz Pan Bóg przypomina nam to słowo ważne. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić. I oczywiście wielu ludzi zadawałoby sobie może pytanie, a co ma nastąpić? Przed czego mam unikać? I oczywiście Pan Jezus, który dość wyraźnie i jasno przypomina nam, co jest istotne i ważne, i po raz kolejny i kolejnym adwentem tego życia będzie nam przypominał, jaki jest kierunek naszego spotkania. I może zacznijmy od nasze rozważania, od przypomnienia tej modlitwy, którą modliliśmy się, tak zwana modlitwa kolekta, ta pierwsza modlitwa, która zbiera indywidualne nasze modlitwy osobiste, które zanosimy do Pana Boga. I tutaj przy okazji przypomnę, że to nie jest tak, że jeżeli ksiądz modli się w jakiejś intencji, na przykład, że no teraz jest nas trzech przy ołtarzu, ale jeżeli ksiądz jest jeden przy ołtarzu, to on modli się tylko i wyłącznie w tej intencji za tego zmarłego, czy za tą zmarłą, czy o błogosławieństwo takie czy inne. Pamiętajmy, że to jest modlitwa Kościoła, obejmuje wszystkie sprawy. Zresztą w czasie modlitwy eucharystycznej to bardzo pięknie wychodzi, gdzie modlimy się i za żywych, i za zmarłych. Modlimy się także za papieża, za cały lud. Te wszystkie intencje są naprawdę ogarnięte właśnie w tej modlitwie.
I ta modlitwa, kolekta na samym początku mszy świętej jakby przypomina właśnie o tym. Ona, kolekta, zbiera nas wszystkich do wspólnego uwielbienia Pana Boga. Po co? Po to, byśmy przygotowali się na spotkanie przychodzącego Chrystusa. Chrystus przychodzi. Przychodzi do nas dzisiaj w tej chwili przez Słowo, za chwilę przyjdzie także i w swoim ciele. I to wszystko, to jest ten Chrystus, który przychodzi. I teraz my wychodzimy na spotkanie. Przy czym pamiętajmy, to On pierwszy wychodzi. To nie jest tak, że ja Mu robię łaskę, że ja przyjdę na to spotkanie. Nie. On mi daje łaskę pierwszy. I On pierwszy wychodzi do mnie i mówi, co chcesz? Zadaje to bardzo ważne pytanie, co chcesz? I wtedy to nasze serce, które właśnie w czasie tej modlitwy może być otwarte i dać właśnie to, co jest w moim sercu osobiście. I pamiętajmy, że właśnie ta modlitwa jest o tyle ważna, że w tej modlitwie ja chcę być. I dobrze by było, bym był w sposób świadomy i dobrowolny, czyli taki, że ja tam jestem w tej modlitwie. Nie tak, a ksiądz tam się modli, coś tam powie przy ołtarzu. Właśnie chodzi o to także, że nawet gdybym nie biegł myślą modlitewną, to jednak można wtedy taki krótki akt strzelisty. Panie Jezu, jestem w tej modlitwie. Panie Jezu, chcę się modlić tak, jak kapłan się modli. Chcę się spotkać właśnie dzisiaj tu i z Tobą. I to moje serce również chcę dołożyć do tej wspólnoty wiary. I jeśli dzisiaj także i modlimy się dzięki właśnie transmisji telewizyjnej, internetowej, modlimy się w wielkim gronie, to naprawdę jest to wielki dar i łaska. Bo wyobraźcie sobie tyle osób zjednoczonych wokół Jezusa Chrystusa, wokół tego ołtarza, wokół tego stołu Słowa Bożego, wokół stołu Eucharystii. To jest wielki dar i wielka łaska. Ceńcie sobie to, bo to jest bardzo ważne i istotne, zwłaszcza teraz, kiedy w tym roku, roku liturgicznym, który rozpoczynamy dzisiaj, w tym roku także chcemy w sposób szczególny uczestniczyć w tym jubileuszu, który ogłosił papież Franciszek, jubileuszu pod tytułem Pielgrzymi Nadziei. I biskupi polscy również proponują nam właśnie w tym roku duszpasterskim właśnie ten temat. Jesteśmy pielgrzymami nadziei. I wszędzie powinniśmy szukać tej nadziei, bo wiemy doskonale, że ta nadzieja naprawdę jest czasami tak bardzo mocno łamana poprzez przede wszystkim mój i twój grzech. Bo to nie jest tak, że tę nadzieję ktoś nam wyrywa. Jeśli ja przez swój grzech, jeśli ja poprzez swoje złe postępowanie, chociażby to, które nam przypomniał właśnie święty Paweł w liście do Tesaloniczan, jeśli ja nie będę wiedział, że tak łamię pierwszy nadzieję, to wtedy będzie zawsze, że bo oni, ktoś mi odebrał nadzieję. Nie, najpierw my sobie sami odbieramy poprzez grzech nadzieję. I pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić zawsze na tym początku właśnie tej pielgrzymki nadziei, można powiedzieć w tym roku jubileuszowym, to jest zrobić uczciwy rachunek sumienia i pójść do sakramentu pokuty. Dlaczego? Dlatego, że Jezus Chrystus chce w moim sercu działać. I to ja decyduję, tak, swoją wolną wolą decyduję, czy wpuszczę łaskę uświęcającą, czy zaproszę Jezusa do swojego serca, czy nie. Bo może być też tak właśnie, że niby zaproszę, ale nie tak do końca. I wtedy człowiek bardzo często się dziwi, że w ogóle nic nie idzie w życiu duchowym. Bo tak jak mówimy czasami właśnie i Panu Bogu świeczkę, i diabłu ogarek. I zachęcam do tego, byśmy właśnie pierwsze zrobili rachunek sumienia właśnie na początku tej pielgrzymki nadziei, do której nas zaprasza Piotr naszych czasów, byśmy w sposób świadomy i dobrowolny chcieli wejść do tej nadziei, którą Pan Jezus wlał w nasze serca od chwili Chrztu Świętego. W czasie Chrztu Świętego otrzymaliśmy na pewno dar wiary, nadziei i miłości. Na pewno. Teraz czy ją rozwijamy, no to widzimy sami po sobie. I o ile może z tą wiarą jakoś może powiedzmy sobie wiemy, że no widać, czasami widać, czasami więcej, czasami mniej, ale generalnie widać. Natomiast czasami jednak mamy kłopot z tą nadzieją, bo bardzo często zadajemy sobie jakieś takie pytania, które wydaje nam się, że idą w kierunku nadziei, a czasami ta nadzieja jest doprowadzona tylko i wyłącznie do tego, co jest tutaj na ziemi. I skutki są czasami takie, że człowiek ma tak wielką nadzieję tutaj na ziemi, że jeżeli coś z tej układanki mojej nadziei zaczyna się sypać, to człowiek traci i wiarę, i traci wszystko, i w ogóle wszystko to, co tutaj na ziemi, i prawda, i stąd się bierze. I nikt mnie nie kocha, nikt mnie nie lubi i w ogóle najlepiej to sobie odebrać to życie. Niestety czasami tak to bywa, dlatego też musimy zrobić wszystko, żeby nauczyć się także nadziei. Jednym z wielkich, wspaniałych proroków fantastycznej nadziei, głoszenia nadziei, był papież Benedykt XVI, jego encyklika Spe Salvi, którą sobie trzymam zawsze tutaj i staram się ją w miarę często nie czytać może od deski do deski w tym znaczeniu, że muszę przeczytać, zaliczyć, zdać, zapomnieć. Wręcz przeciwnie. Od czasu do czasu wpadał jakiś taki fragment właśnie dotyczący nadziei, który bardzo rzeźbi moją duszę. I dlatego bardzo serdecznie zapraszam do tego, by czytać chociażby nawet tę encyklikę właśnie Spe Salvi dotyczącą nadziei. Bo to jest encyklika, która może, to nauczanie, które może naprawdę podnieść nas na duchu. I ten dar i łaska, która jest właśnie Pan Bóg nam daje, ona naprawdę może nas podciągnąć na wyżyny nieba. I dlatego dzisiejszy dzień, który chcielibyśmy także i wykorzystać na uczenie się przede wszystkim tej nadziei u Jezusa Chrystusa. I dlatego między innymi dzisiaj, kiedy uklękniemy przed Panem Jezusem ukrytym w Najświętszym Sakramencie pierwszą niedzielę miesiąca, chciałbym, byśmy w sposób szczególny przypomnieli sobie tę piękną naszą modlitwę. Ufam Tobie, boś Ty wierny, wszechmogący i miłosierny. Dasz mi grzechów odpuszczenie, łaskę i wieczne zbawienie. To jest ten akt ufności, którego, mam nadzieję, wszyscy znamy. Uczyliśmy się go pewnie dawno. Ale to jest właśnie ten akt ufności, który nam przypomina o nadziei. I gdzie jest źródło nadziei, gdzie jest cel naszej nadziei. Przypomnienie o tym, co wydaje się czasami jest takie oczywiste, a jednak gdzieś czasami burzy się w naszym sercu. I to zburzone trzeba odbudować. Więc zaufajmy Piotrowi naszych czasów, papieżowi Franciszkowi, który zaprasza nas jako pielgrzymów nadziei do tego, byśmy budowali tę nadzieję, szli i nie oglądali się do tyłu, tylko patrzyli, co przed nami, a przed nami wieczność. O tej wieczności pięknie pisze papież Benedykt XVI. Musielibyśmy mieć pewnie długą katechezę, ale dzisiaj także i skończę wcześniej, dlatego że chciałbym, żebyśmy właśnie patrzyli na Pana Jezusa ukrytego w Najświętszym Sakramencie i zobaczyli tam właśnie źródło nadziei. Bo jeśli wiem, że to jest pewne źródło nadziei, to mogę spokojnie tam iść. Niech oblubienica Ducha Świętego pomoże nam właśnie w tym spojrzeniu na Jezusa Chrystusa i z Jezusem Chrystusem na tę nadzieję, która niech buduje nasze serca.